Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku postanowiłam opowiedzieć Wam dokładnie o żywieniu świnek morskich, ponieważ jak wiecie, byłam u weterynarza z Tolą i zdiagnozowano u niej cukrzycę. Filmik o cukrzycy oczywiście już był, ale troszeczkę zmieniłam żywienie moich świnek. Jak na razie widzę, że ta dieta jest o wiele lepsza. I chciałabym Wam powiedzieć, że na forach, jak i na stronach internetowych aktualnie dostępnych w internecie jest bardzo dużo błędów, dlatego proszę Was, abyście żywili swoje świnki morskie podobnie do tego, co ja teraz powiem, ponieważ jest to potwierdzone u weterynarza i myślę, że jest to najzdrowsza dieta, jaką kiedykolwiek słysz- o jakiej kiedykolwiek słyszałam. Więc yy, tak, więc proszę yy, nie, nie brać do serca sobie niektórych rzeczy, które pojawiają się w internecie, ponieważ nie są to może yy, tak potwierdzone <laughs> informacje. Yy, tak więc tak, yy, żeby to miało jakąś, yy, jakiś wygląd, postanowiłam, że przedstawię Wam to w formie takiej piramidy żywieniowej, ale być może tylko słownie, tak? Będziemy ją budować od samej góry, czyli od... Yy, nie, to się od dołu buduje. Od samego dołu, czyli tego, co jest potrzebne najwięcej. Chyba tak to się buduje. Nieważne. <laughs> Najwięcej yy, świnka morska potrzebuje siana. Yy, siano powinno być dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, <laughs> więc yy, siano jest po prostu podstawą. Yy, I tak samo, jeżeli ktoś korzysta z kuwet, więc ja, jak wiecie, ja mam kuwety i siano jest także w kuwetach, ale ym, takie siano do jedzenia zawsze wisi w y, takim y, zrobionym przeze mnie własnoręcznie y, y, Boże, drabince, to no nie wiem, pudełko na sianko, jak i tutaj zrobionego z rolki papieru, y, który nie był w łazience, ponieważ y, tak, ponieważ bakterie kałowe w łazience są wszędzie, nie tylko na toalecie. Ehm, tak, więc siano jest podstawą. Taką samą podstawą mogą być zioła, które mam oczywiście przygotowane. Yy, tak, zioła możemy kupić w sklepie zoologicznym yy, w takich różnych mieszankach. Yy, ważne, żeby to były yy, zioła yy, Takie najbardziej, wyglądające najbardziej naturalnie, czyli nie jak za bardzo zmielone, ponieważ możemy kupić zwykłe siano, które tylko się nazywa ziołem. E, najlepiej więc kupować takie, które można wyróżnić odpowiednie zioła, albo które składa się z jednej, e, z jednej rośliny. E, I ja wtedy sobie mieszam, robię taką własną mieszankę y, ziół, y, a nie kupuję taką gotową. Tak, więc to jeśli chodzi o siano i zioła. Jest ono na pierwszym miejscu tej tabeli żywieniowej, jest najważniejsze i powinno być go najwięcej. Kolejnym szczebelkiem tej naszej piramidy żywieniowej będzie, ha, będą warzywa, ale te zielone. Zielone warzywa, mm, jak i trawy i wszystkie zioła takie świeże. Także może świnka jeść w bardzo dużych ilościach. Może je sobie skubać praktycznie cały czas, kontrolując oczywiście kał, który może się zrobić miękki. Jeżeli zauważymy, że kupy naszych świnek morskich są miękkie, jeden dzień powinniśmy przestać dawać im mokry pokarm, dlatego żeby te kupy nabrały ten odpowiedni kształt. Miękkie kupy to nie jest takie rozlane wszystko, tylko to po prostu po naciśnięciu kupa się rozpłaszcza. To jest już miękka kupa, dlatego wtedy powinniśmy albo zmniejszyć ilość, albo w ogóle ograniczyć ilość y, mokrego pokarmu. Ym, kolejnym, jeśli chodzi o żywienie szczebelkiem, y, są warzywa. Y, pozostałe warzywa, y, oprócz marchewki burak, i buraka i papryki czerwonej, czyli tej słodkiej, y, bo one są niżej. Y, kolejne to są wszystkie warzywa, które y, zawierają troszeczkę więcej cukru, ale także są takie no, do zniesienia, jak papryka zielona, ta pomarańczowa, czy to żółta jest, nieważne, jak ta, ta jaśniejsza papryka. No tak, albo tak właściwie z takich zwykłych warzyw to mało co tam dajemy. Wszystkie są raczej zielone te dla świnek morskich. A następnym szczebelkiem y, są marchewka, y, pietruszka, nie, pietruszka była już wyżej, Boże, marchewka i burak, przepraszam, marchewka, burak i czerwona papryka, które zawierają bardzo dużą ilość cukru. Hm. Tak, więc y, cukier jest y, niezdrowy dla świnek morskich, dlatego, y, no tak jak dla każdego, tak? Y, dlatego powinniśmy go ograniczyć. Na przykład marchewkę można dawać raz w tygodniu, albo tak jak paprykę czerwoną i buraka. A ja w ogóle zrezygnowałam z podawania moim e, świnkom e, tych warzyw słodkich. W ogóle ich nie dostają i jak na razie jest lepiej, więc Tak, następny szczebelek są to owoce. Jak już mówiłam, że zrezygnowałam całkowicie z słodkich warzyw, zrezygnowałam całkowicie z owoców. Moje świnki nie dostają żadnych owoców, ponieważ właśnie z powodu cukrzycy Toli. A tak właściwie nigdy ich za bardzo nie lubiły. Ale owoce można podawać. Można podawać nawet cytrusy. W bardzo małych ilościach, ale można. To, to nie wiem, czemu jest fama, że nie można, ale można. Można podawać wszystkie owoce, oprócz jakichś tam wybranych, może wstawię kiedyś listę. Oczywiście zapraszam na mojego bloga, który się tworzy, więc na tym blogu na pewno kiedyś znajdziecie taką listę zakazanych rzeczy, ale wolałabym tą listę zakazanych rzeczy najpierw po skonsultować właśnie z weterynarzem, żeby Wam wstawić już taką, yy, taką czystą, fajną listę i, i, i wtedy się dowiecie wszystkiego konkretnego, ale tak jak już mówiłam, słodkie warzywa i owoce w ogóle wyszły z diety moich świnek. Być może mo- będę im dawała może w przyszłości, kiedy, nie wiem, ustabilizuje się już bardziej poziom cukru u Toli, ale wątpię, żeby to było potrzebne. Przynajmniej latem to dostają trzy cztery razy dziennie pełną drabinkę trawy, co tak właściwie im wystarcza. Tak, więc zrezygnowałam całkowicie z e, owoców e, i słodkich warzyw. E, I kolejnym szczebelkiem w odżywianiu, tak właściwie ostatnim i tak właściwie nieistotnym wcale, jest sucha karma. Suchej karmy świnki wcale nie muszą jeść, więc jeżeli jakaś świnka morska nie je suchej karmy, nie jest to nic strasznego, ponieważ świnki nie muszą jeść suchej karmy. Jest to dla mnie dziwne, ja przeżyłam szok, ponieważ na wszystkich forach jest napisane, że sucha karma jest to podstawa, zawsze powinna być dostępna w ogóle, albo przynajmniej dwa razy dziennie dodawana. Nie. Sucha karma wcale śwince morskiej do szczęścia jest niepotrzebna. Wcale do szczęścia nie jest potrzebna sucha karma, ponieważ sucha karma to, tak właściwie jak się to przemyśli, sucha karma jest to tylko i wyłącznie yy, sztuczność, która, którą, nie wiem, możemy dostarczyć przecież w naturalny sposób pod, pod postacią siana, ziół yy, i zielonych warzyw. W naturze przecież świnka morska nie naciska guziczka i nie wyskakują jej kuleczki suchej karmy. Tak więc weterynarz poradził mi, abym całkowicie przestała dawać moim świnkom morskim suchą karmę.
Ale z tego, co widziałam, przez tydzień chyba nie dawałam im suchej karmy, to były bardzo głodne, wygłodniałe, nie, nie są przyzwyczajone do tego, żeby nie jeść tej suchej karmy. Niestety jest już za późno, bo moje świnki bardzo dużo suchej karmy jadły. Dlatego daję im y, tak, dwie, trzy łyżeczki na dzień y, suchej karmy, takie stołowe, płaskie. To nie jest dużo. One i tak wszystkiego nie zjadają. Tak się przestawiły trochę też już. Ehm, tak, więc suchą karmę wcale nie musimy jej dawać. Ehm, w piramidzie żywieniowej em, czasami pojawia się również woda. Em, świnki morskie powinny mieć dostęp do wody dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Tak samo jak siano. E, tak więc e, codziennie powinniśmy zmieniać wodę w poidełku, aby nie osadzał się żaden, patrzcie, moje poidełko nie ma żadnego osadu, a ma już, nie wiem, z rok? No, ponad rok ma. Nie doprowadziłam do tego, aby w moim poidełku cokolwiek się osadziło. My nie pijemy sta- starej wody z butelek, e, dlatego uważam, że świnkom morskim także nie powinno się dawać e, jakiejś starej wody. Codziennie wymieniamy wodę na świeżą, najlepiej z filtra takiego Dafi czy jakiegoś tam filtra, albo mineralna. E, w piramidzie żywieniowej jest również, teraz w tych nowoczesnych piramidach żywieniowych dla ludzi, pojawia się również ruch. Jeżeli świnki morskie trzymamy w klatkach kupionych w zoologicznym, no to popełniliśmy taktyczny błąd, ponieważ pojawiło się teraz właśnie w internecie, wyszukałam, że klatki takie kupione w sklepach zoologicznych są zdecydowanie za małe dla świnek morskich. Może w następnym odcinku dowiecie się o wymiarach, jakie powinny, powinien mieć, mieć klatka dla świnki morskiej, tak aby się dobrze czuła, bo wcale nie są te wymiary, które y, są podawane na <clears throat> polskich forach i w polskim internecie, dlatego za chwilkę się dowiecie, y, jak naprawdę powinna wyglądać klatka. Ale jeżeli chodzi o ruch, jeżeli klatka jest naprawdę ogromna, tak, że świnki morskie mogą y, swobodnie w niej pobiegać, świnek morskich nie trzeba wypuszczać, bo one wtedy mogą sobie tą swoją dawkę ruchu wykorzystać w swojej klatce. Ale jeżeli nie mamy wystarczająco dużej klatki, to albo otwieramy klatkę na stałe, że świnki mogą zawsze wychodzić sobie, albo przynajmniej godzinę dziennie, nie musi to być ciągła godzina. Świnki morskie sikają w odstępach dwudziestu minut, dlatego możemy wypuścić naszą świnkę, kiedy minie na przykład piętnaście dwadzieścia minut, włożyć ją do klatki, ona się wysika, naje i później na przykład w popołudniu wypuścić na kolejne dwadzieścia minut. To powinno wystarczyć świnkom.
Niektóre świnki nie lubią chodzić, na przykład Zara nie lubi chodzić, nie wypuszczam jej. Jest to dla niej za bardzo stresujące. Ruch zapewnia sobie w tej klatce, biega sobie między tunelami, więc na razie jej to wystarcza. Tola lubi sobie pochodzić, dlatego ona czasami wychodzi. Ale Zara nie lubi, więc nie mogę, nie, do nikogo, nie, nikogo do niczego nie możemy zmuszać. E, tak więc, e, to jest taki, taki, taki wstęp żywieniowy. Mm, tak właściwie po prostu chciałam obalić ten mit, który się pojawił, że sucha karma jest bardzo ważna, um, a także y, to, że, y, no, że właśnie owoce i warzywa to podstawa. Podstawą jest siano i podstawą jest trawa, jak i zioła zielne. E, wszystkie te takie zielone rzeczy, które świnka morska mogła sobie kiedyś zerwać na dworze. A owoce okazjonalnie, tak samo jak marchewka, burak i czerwona papryka. Więc to jest tak podsumowując. A teraz mogłabym Wam pokazać nowe rzeczy, które pojawiły się w mojej klatce. Tak na szybko, ponieważ filmik się już powoli powinien kończyć. Tak więc nową rzeczą, nie wiem czy Wam pokazywałam, ale chyba nie, jest narożna miseczka. <clears throat> Również nową rzeczą jest ten właśnie paśniczek i ten, który zrobiłam własnoręcznie. Po prostu zdolna taka jestem. <laughs> To jakbyście nie wiedzieli, jest pudełko po truskawkach albo po jakichś owocach. Nie używamy pudełek po mięsach. Już kiedyś to mówiłam. Nową rzeczą są dwa nowe kocyki. Kupione w Auchan na dziale dla niemowląt za całe dziesięć złotych jeden. Dlatego polecam Wam, pojedźcie do Auchan i kupcie sobie kocyki. Są bardzo, bardzo miękkie. Nawet mogę Wam zaprezentować, że one po prostu tutaj jest, tu jest tak <laughs> miękko jak na poduszce, że niepotrzebnie wkładałam w ogóle spania. E, tak więc mam nowe kocyki i nową rzeczą jest też iglo. <laughs> Iglo, które kupiłam. Tak, takie iglo, które kupiłam dla moich świnek morskich. E, e, bodajże mm, w sklepie zoologicznym Aquelzu. Coś w tym, w ten deseń. E, tak więc to są nowe rzeczy, które się pojawiły w mojej klatce. E, a mam dla Was niespodziankę, dla tych, którzy to oglądali do końca. Pod tym filmikiem proszę zostawić dziesięć pytań. Pierwsze dziesięć pytań będą <clears throat> odpowiedziane. Tak, na filmiku. I po raz kolejny zapraszam na nowego bloga i na zadawanie pytań yy, tam również. Yy, Będzie to bardzo wygodne i dla mnie, i myślę, że dla Was, ponieważ będę miała też inne miejsce na odpowiadanie Wam. A na blogu są dwa posty już o koniczynie dla świnek morskich i wszystko o adopcji świnek morskich, czyli moje spojrzenie na S P S M i na adopcję stamtąd, bo to też jest inna niż w polskim internecie, dlatego powiew nowości <laughs> na <clears throat> piszczących snach. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłam i mam nadzieję, że przestaniecie karmić świnki morskie tak jak dotychczas karmiliście i tak jak ja karmiłam dotychczas. Cześć!